Dzień dobry i witamy dziś w Zgromadzeniu Narodowym. Mamy zaszczyt gościć Thomasa Gassilouta. Tomaszu, dzień dobry.
Witamy w zgromadzeniu.
Dziękuję Tomaszu Gassilout, byłemu przewodniczącemu Komisji Obrony Zgromadzenia Narodowego. Obecnie tworzysz aktualne raporty. Może wejdziemy do Twojego biura? W Twoim raporcie sprzed kilku miesięcy było wiele ciekawych elementów, który był trochę proroczy. Przypomnę, że Tomasz to były członek Sił Zbrojnych i strzelec alpejski. Zajrzyjcie do naszych wspólnych filmów z tego środowiska. Więc jest pewna rzeczywistość terenu, która przenika i ujawnia się również w tym, co możesz napisać. Nie mówimy sobie na ty tylko dla zabawy, lecz dlatego, że tak robimy w życiu. W tamtym czasie ty zacząłeś bić na alarm już jakiś czas temu. Tak.
Przez 5 lat byłem sprawozdawcą DOSZ Armii Lądowej 2017-2022, a w 2022 roku przygotowałem raport o odporności narodowej. To było po kryzysie COVID i przed trwającą obecnie wojną na Ukrainie. Chodzi o podręcznik kryzysowy wydany przez rząd. Przed latem przygotowałem raport o hybrydyzacji sił zbrojnych. Teraz ten kierunek potwierdzają ogłoszenie nowej służby narodowej i rola rezerw.
Zaraz o tym porozmawiamy, potem mamy najpiękniejsze biuro. Więc pierwszy element. Już teraz zamieszczam ten raport parlamentarny w komentarzu do tego filmu, żebyście mogli go zobaczyć. Pochodzi z czerwca. Od czerwca wydarzyło się mnóstwo rzeczy. Możesz przypomnieć główne idee, które wymieniłeś?
Najważniejsze to, że dziś potrzebujemy masy, nie spójności. W 2017 głosowaliśmy nad ULPM, a potem ponownie w 2022. Dotąd wybieraliśmy spójność zdolnościową i szybkość reakcji zamiast masy i wytrzymałości. Raport stwierdza, że w obecnym kontekście musimy odzyskać masę i proponuje sposoby w ramach kontrolowanego budżetu.
Okej, to oznacza skupienie sił na głównych działaniach i rezygnację z kosztownych, nieadekwatnych projektów. Konkretne?
To znaczy powiedzieć, że technologia jest oczywiście ważna. Francja ma to szczęście, że posiada odstraszanie. Ma szczęście, że ma opanowaną technologię. Ma szczęście, że może dysponować zdolnością ekspedycyjną do wysłania kilku tysięcy ludzi na ograniczone i wybrane operacje. Ale obecny kontekst międzynarodowy zmusza nas do odzyskania zdolności do wysyłania wielu ludzi jednocześnie. Nie tylko by zmierzyć się ze wstrząsem, ale też być wytrzymałym.
Co to znaczy? Czy chodzi o porzucenie misji, gdzie nasi żołnierze pilnują Disneylandu?
Zaproponowałem m.in. zawieszenie operacji Sentinel, która według mnie nie odpowiada już obecnym realiom. Moim zdaniem trwa to zbyt długo i trzeba przywrócić większą elastyczność, ale najważniejsza kwestia, propozycja numer 1, to przede wszystkim działanie inaczej w naszych siłach zbrojnych, Mówiąc, że dziś potrzebujemy mieszanki zdolności, nie tylko sprzętu o bardzo zaawansowanej technologii, który stanowi broń decydującą, ale także tańszego sprzętu, łatwiej dostępnego, który pozwala osiągnąć mieszankę zdolności. Zarówno technologia, jak i ilość. I jeśli chcesz, możemy doprecyzować, co to oznacza w różnych przestrzeniach. Na morzu, na lądzie czy w powietrzu.
Bardzo konkretnie porozmawiamy o pustyni. Zacznijmy od tego. Jesteśmy zadowoleni z Rafale, chcemy go rozwijać, potrzebujemy własnego drona bojowego i Rafale w standardzie F5 tego nie zmieniamy.
Oczywiście.
Eurodron, który jest krytykowany od dość dawna, zdajemy sobie sprawę, że to dron, który kosztuje ponad 100 milionów euro za sztukę, jest tak duży, że nie nadaje się do konfliktu o wysokiej intensywności. Może kiedyś wykona patrole morskie, ale co z nim zrobimy?
To trochę przykład starego programu, którego wdrożenie zajęło dużo czasu i który być może już będzie przestarzały w momencie dostawy. Proponuję w raporcie sprawdzić warunki wyjścia z programu Eurodrony i ocenić możliwe działania. Tym bardziej, że nie mamy jeszcze wszystkich związanych z tym kosztów, mamy koszty programu, wiemy, że Francja uczestniczy w nim na poziomie 2 miliardów euro. Przyjęcie eurodronów w naszych siłach zbrojnych oznacza nowe hangary, szkolenia i dużą logistykę, a efekt operacyjny nadal wymaga poprawy. Udowodnić. To jest więc niezwykle ważne w naszych programach zbrojeniowych. Teraz trzeba na nowo nauczyć się myśleć racjonalnie. Jaka jest operacyjna stopa zwrotu z euro zainwestowanych w ten program przez ostatnie 30 lat? Czasami to właśnie utrzymanie kompetencji w krajowym przemyśle obronnym kierowało wyborem programów.
Innymi słowy, realizowaliśmy programy po to, żeby móc zatrzymać specjalistów w biurach projektowych, żeby ewentualnie móc przyspieszyć. I dobrze się składa, bo to jest właśnie ten moment.
Dywidenda pokoju i spadek budżetów sprawiły, że programy realizowano dla utrzymania kompetencji, co dobrze się udało. Łatwiej odbudować skalę, mając kompetencje, niż odbudować kompetencje, mając tylko skalę.
Mamy kompetencje, technologie i mózgi, ale by osiągnąć skalę, potrzebne są akceptowalne koszty eksploatacji i produkcji. Zawsze podaję ten przykład. Dron kamikadze First Person View kosztuje 500 euro, podczas gdy pocisk przeciwpancerny to 200-250 tysięcy euro za sztukę. Taki sprzęt francuscy operatorzy ochotnicy walczący na Ukrainie uważają za samobójczy. Czemu produkujemy pociski przeciwpancerne za 250 tysięcy zamiast 500 skuteczniejszych dronów kamikadze?
Po co oba? Pociski przeciwpancerne nadal są bardzo przydatne. Mówisz m.in. o missile moyen portée, pocisku średniego zasięgu, umożliwiającym precyzyjne strzelanie pośrednie. I czasami trzeba użyć takiego pocisku, żeby trafić w cele o wysokiej wartości. Ale ten sprzęt technologiczny musi być uzupełniony przez tańszą broń do wyniszczenia, która pozwala nasycić pole walki. Musimy dziś znaleźć równowagę między bronią do wyniszczenia a masową, na przykład dronami, o których mówisz, 500 euro za sztukę. Jedna z propozycji, którą przedstawiamy w naszym raporcie, to poproszenie każdego podchorążego i podoficera, czyli łącznie 5000 uczniów rocznie, aby zbudowali własnego drona. Gdy przeliczymy, 5000 uczniów rocznie i 500 euro za drona daje 2,5 miliona euro rocznie, czyli koszt zaawansowanego pocisku. Moglibyśmy zmienić skalę w przyswajaniu tych technologii przez nasze wojsko.
Ostatnie zmiany, które widzieliśmy, wielkie decyzje, które zostały podjęte, na przykład dobrowolna służba narodowa, to właśnie tego typu rzeczy były przewidująco wspomniane w Twoim raporcie. Czy dzisiaj jest to robione w sposób, który wydaje się spójny?
Dużo mówiliśmy o mieszance wysokiej i niskiej zdolności, ale istnieje też mieszanka ludzi wysokiej i niskiej klasy. To znaczy, że potrzebujemy personelu czynnego, który jest niezwykle profesjonalny, bardzo techniczny w swoim podejściu do zawodu wojskowego. Ale potrzebujemy też połączenia z ludzkimi zasobami, czyli rezerwistami lub ochotnikami. Więc możemy to osiągnąć. Chcemy zwiększyć rezerwę operacyjną do 100 tysięcy rezerwistów przy 200 tysięcy żołnierzy czynnych, podwajając jej liczebność. Prezydent Republiki ogłosił w zeszły czwartek służbę narodową. To umożliwi pozyskanie ochotników do sił zbrojnych, którzy będą służyć około 10 miesięcy przed przeniesieniem do rezerwy lub armii czynnej.
Z militarnego punktu widzenia to faktycznie odpowiada potrzebie.
To rzeczywiście odpowiada potrzebie, ponieważ potrzebujemy nie tylko więcej rąk do pracy, ale także umiejętności zdobytych w cywilu. Podczas dawnej służby wojskowej inżynierowie wnosili swoją wiedzę i doświadczenie. To szczególnie przydatne dziś, ze względu na szybki postęp technologiczny i potrzebę wdrażania technologii podwójnego zastosowania w armii.
Czy da się wyobrazić wolontariat dla inżynierów? Na moim kanale są inżynierowie, którzy mówią: przeszedłem na emeryturę, od 40 lat rozwijam anteny, mam doktorat, jestem specjalistą od anten, nie wiem, gdzie mógłbym poświęcić swój czas, więc poświęcam go Ukrainie i to jest bardzo dobre, ponieważ są wolontariusze, którzy wspierają ukraiński przemysł obronny. Czy nie moglibyśmy wyobrazić sobie takiego systemu we Francji?
To jest dobry pomysł. Istnieje rezerwa przemysłowa DGA, więc trzeba powiedzieć inżynierom: zaangażujcie się w rezerwę przemysłową DGA, a siły zbrojne w jednostkach żywnościowych wykazują rosnące zainteresowanie, aby również integrować zdolności technologiczne, aby same mogły rozwijać niektóre produkty codziennego użytku. Zresztą jeśli chodzi o wojsko lądowe, dysponują one funduszami subsydiarnymi w wysokości około 150 tysięcy euro rocznie na jednostkę, aby móc rozwijać lokalne zdolności.
To oznacza, że jednostka sama, bez konieczności przechodzenia przez Dyrekcję Generalną do Spraw Uzbrojenia, może zdecydować się na zakup kilku dronów do własnych potrzeb.
Część jednostek kupiła motocykle elektryczne do infiltracji, inne środki ochrony. To wciąż dość ograniczone i nowe. W raporcie proponuję szybszą subsydiarność, czyli decentralizację finansów. Potrzebujemy innowacji DGA w długoterminowych i strukturalnych programach, zwłaszcza odstraszania oraz decentralizacji części środków finansowych, aby dać lokalnym podmiotom możliwość rozwijania niektórych produktów, a także wykorzystywania okazji, które mają we współpracy z firmami działającymi w ich regionie. Na przykład 27 Brygada Piechoty Górskiej z Grenoble. W tym mieście działa cały ekosystem związany z mrozem i sportami górskimi. To samo wyposażenie mogą wykorzystywać nasi strzelcy alpejscy, by dłużej wytrzymać i być bardziej mobilni w dużym mrozie. To innowacja. Obecnie odbywa się to centralnie z DGA, ale teraz musi też zachodzić lokalnie.
I to właśnie widzimy na Ukrainie, gdzie każda brygada jest autonomiczna i niezależna w swoich decyzjach zakupowych, a proces nabycia jest monitorowany. Śledzenie umożliwia wyłonienie najlepszych spośród wielu małych podmiotów. To jednak tylko jeden z aspektów. Nie trzeba mieć budżetu X2, by osiągnąć moc X2.
I nie. Myślę właśnie, że dzięki temu Rejlomiksowi możemy odzyskać możliwości, odzyskać siłę, nie przekraczając przy tym budżetów. W pewnym sensie to, co trzeba dobrze zrozumieć przez ostatnie 30 lat, to że nie tylko dywidendy pokoju doprowadziły do obniżenia budżetu, ale też jednostkowe koszty uzbrojenia gwałtownie wzrosły. Mówiłeś o pocisku przeciwpancernym, który dziś kosztuje ponad 200 tysięcy euro, a 10-15 lat temu, na przykład Milan, kosztował około 7 tysięcy euro. Ceny jednostkowe czołgów, samolotów i okrętów znacznie wzrosły, przez co przy mniejszym budżecie mogliśmy kupić mniej droższego sprzętu. Zmniejszyliśmy liczbę czołgów z 1200 do 200, a samolotów z 450 do 200. Podwajamy budżet obronny do 2030 rok, ale wtedy będziemy mieć mniej czołgów, okrętów i samolotów. To koniec tego cyklu opisanego przez prawo Augustyna, który dziś należy rozpocząć. Oczywiście potrzebujemy kosztownego sprzętu, ponieważ technologia robi różnicę, ale musimy uzupełnić ten sprzęt bardziej prostymi urządzeniami. Masowa, inteligentna technologia. W pewnym sensie
To oznacza, że czasem warto kupić zwykły cywilny czujnik dostępny w Kanadzie, nawet jeśli sprzęt nie jest w pełni suwerenny.
Rzeczywiście w kwestii materiałów eksploatacyjnych należy lepiej zintegrować nasze cywilne zdolności produkcyjne. Kontynuując temat dronów, obecnie nie produkujemy ich masowo, choć uważam, że to produkt strategiczny. Należy rozważyć wprowadzenie barier wejścia na naszym rynku cywilnym w skali europejskiej, aby chronić przemysł produkcji dronów w Europie.
I przyjąć odpowiedzialność wobec naszych obywateli, mówiąc: słuchajcie, żeby robić zdjęcia na wakacjach, zapłacicie za drona trochę więcej, ale to będzie dron europejski. I to jest strategiczne, ponieważ nasze siły zbrojne również tego potrzebują.
Pojawia się kwestia suwerenności przemysłowej i potrzeba zwiększenia naszych możliwości, licząc na europejskich konsumentów, którzy będą kupować. I obniżyć koszt produkcji, które mogłyby mieć zastosowanie podwójne. Czy to jest coś, czym dziś zajmują się niektórzy z Twoich kolegów posłów, czy to raczej Twoja osobista utopia?
Staramy się to forsować, podkreślając znaczenie naszych przedsiębiorstw BITD, ale dziś potrzebny jest bardziej ogólnokrajowy wysiłek przemysłowy. Pamiętajmy też o ogólnych liczbach. W Unia Europejska przeznaczono kilka miliardów euro na badania i rozwój w obronności. Amerykanie mają 10 razy więcej, czyli miliardy euro w Departamencie Obrony, a firmy Google, Apple, Facebook, Amazon mają 100 razy więcej, to setki miliardów euro rocznie na badania i rozwój związane z cyberbezpieczeństwem. Więc widać wyraźnie, że nasze wysiłki w zakresie badań i rozwoju w obronności muszą być uzupełnione przez całość badań i rozwoju, które mogą być prowadzone na poziomie francuskim i europejskim. Musimy je uzupełniać i łączyć z cywilnymi środkami produkcji. Przykładem jest przemysł motoryzacyjny. Komputer pokładowy w samochodzie daje wiele możliwości. Pocisk z silnikiem z Clio daje wiele możliwości, więc potrzebujemy czegoś więcej niż samego pocisku. Czasami może to kosztować nawet kilka milionów euro, aby bardzo precyzyjnie trafić w cel i działać w bardzo trudnych warunkach. Musimy też produkować pociski, czasem korzystając z komponentów cywilnych i zdolności przemysłu cywilnego, by lepiej łączyć oba te elementy. W skrócie, wysłać wiele tanich pocisków, żeby wyczerpać obronę przeciwlotniczą, nasycić przeciwnika, a potem użyć precyzyjnego pocisku jako uzupełnienie.
W teorii to świetne, ale w praktyce słyszymy, że to będzie za 2 lub 3 lata. Przykładem jest system Serval do zwalczania dronów. Dostawa w 2028 roku, testy DGA, certyfikacja możliwa w 2031 roku. Produkcja przemysłowa ruszy na dużą skalę dopiero po czasie, gdy wywiady europejskie przewidują atak Rosji w 2028 lub 2029 roku. Czy nie moglibyśmy od razu kupować sprawdzonych rozwiązań, które działają i przeszły test na Ukrainie, zanim nasi producenci będą gotowi?
Czas jest kluczowy. Admirał Vendier dobrze to wyjaśnia. Trzeba skończyć z tymi programami zbrojeniowymi, które trwają przez wiele lat. Natomiast w przypadku bardzo wyspecyfikowanych programów, zwłaszcza dotyczących naszego odstraszania, jeśli wezmę pod uwagę programy wyjątkowo proste. Tutaj, w 2018 roku, szef sztabu wojsk lądowych mówił o potrzebie wymiany podstawowych ciężarówek. Dopiero teraz przyznajemy kontrakt na ich dostawę za kilka lat. 7 lat później, czyli 10 lat po zgłoszeniu zapotrzebowania na proste wyposażenie do dostarczenia sprzętu. Ukraińcy, kiedy przychodzą do nas zamówić ciężarówki, przychodzą z jednostronicowym zamówieniem i w ciągu 6 miesięcy mają swoje ciężarówki. Więc rzeczywiście musimy odzyskać prostotę w naszym sposobie działania. Trzeba unikać nadmiernej specyfikacji.
Z produktami, które będą od razu gotowe do użycia, które może nie będą w 100% odpowiadać potrzebom, ale przynajmniej będą szybko dostępne i które będzie można rozwijać, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Jak minimalny wykonalny projekt rozwijający się z czasem. Co dokładnie robią Ukraińcy? Widziałem jednak, że nie byłeś w pełni zadowolony z wyboru tego dużego sprzętu logistycznego, czyli tysięcy ciężarówek dla wojsk lądowych.
Możesz dziś wyjaśnić ten wybór? Jeszcze go nie dokonano. Po prostu było ogłoszenie przetargowe z wieloma kryteriami. Przetarg liczący kilkaset stron, z setkami wymagań również. I niestety ten przetarg może doprowadzić do wyboru zagranicznego producenta ciężarówek. Moim zdaniem we Francji są dwaj producenci: Renault Trucks w Lyonie i Scania w Angers. Podkreślam, jak ważne jest, by zamówienia publiczne mogły priorytetowo traktować krajowe. To nie tylko kwestia suwerenności przemysłowej, ale też podatków, miejsc pracy i finansowania inżynierów przy krajowych zamówieniach. Ale to także coś, co odpowiada potrzebom wojskowym, ponieważ potrzebujemy bardzo ścisłej współpracy między siłami zbrojnymi a przemysłem, a także potrzebujemy zdolności do szybkiego zwiększania potencjału. Kupujemy nie tylko ciężarówki na teraz, ale też możliwość szybkiego zwiększenia ich liczby w razie potrzeby. Jeśli będziemy musieli podjąć wysiłek w obliczu poważnego zaangażowania.
Czy są obszary z naszymi specyficznymi rozwiązaniami, z których też warto zrezygnować? Przykładem są rakiety?
Jako jedyni mamy rakiety 68 mm, podczas gdy sąsiedzi jak Thales w Belgii wytwarzają 70 mm.
Sprzedając na cały świat, także do Indii, mogą samodzielnie finansować badania i rozwój oraz oferować wydajniejszy i tańszy sprzęt niż nasz w wersji 68 mm. Czy nie powinniśmy uznać, że kiedyś podjęliśmy decyzję? Teraz musimy wrócić do europejskiego standardu.
Standaryzacja. NATO doskonale nadaje się do ujednolicania kalibrów i metod działania. Wspólny kaliber 156 to zasługa NATO. Unikać nadmiernej specyfikacji. Armata Cezar to świetny przykład tych kryteriów. Mamy pocisk 155 mm zgodny ze standardem NATO i opracowaliśmy produkt bez nadmiernej specjalizacji. Gdy wprowadzono armatę Cezar, nikt jej nie chciał, bo oczekiwano bardziej zaawansowanej, opancerzonej broni na gąsienicach z większą elektroniką. Przemysłowiec stworzył prosty produkt, a dziś ten prosty produkt pokazuje, że jest bardzo skuteczny, znacznie skuteczniejszy, niż gdybyśmy nadmiernie wyspecyfikowali tę armatę.
Mam ostatnie pytanie, być może trochę politycznie niepoprawne. Wielu francuskich przemysłowców ma świetne pomysły, ale gdy chcą je realizować na Ukrainie, muszą przejść trzyletnie procedury z powodu zezwoleń i dyrekcji do sztuku uzbrojenia. Jest taki moment, kiedy widzimy naszych odpowiedników, naszych konkurentów z Niemiec, Włoch, Australii. Kiedy jedziemy na Ukrainę, kiedy jesteśmy na miejscu, widzimy, że mnóstwo zagranicznych firm przeprowadza testy.
A kiedy rozmawiamy o tym z Francuzami, mówią: ja wciąż czekam na administrację, która nadal mi nie pozwoliła. Nie da się tego przeskoczyć.
Jeszcze gorzej było z wyjazdem na Ukrainę, by przetestować drona Patroller. Nie mogliśmy zrobić tego we Francji. Musieliśmy jechać do Finlandii, co wiązało się z kosztami i opóźnieniami. Trzeba zrozumieć, że dywidendy pokoju nie tylko spowodowały spadek budżetów, ale też doprowadziły do nadmiernej normalizacji. Brak poważnych zagrożeń na granicach sprawił, że skupiliśmy się na eliminacji drobnych ryzyk. Obecnie nadmierna normalizacja dotknęła nawet wojsko. Częściowo, które rezygnują z wielu rzeczy przez konieczność przestrzegania licznych ograniczeń. Więc to, co teraz robimy, to zwiększamy budżety, ale musimy też działać inaczej, musimy potrafić uwolnić się od niektórych norm, ponieważ jeśli chodzi o sprawy wojskowe, liczy się tylko jedna rzecz, ostatecznie, to efekt operacyjny, jaki jesteśmy w stanie osiągnąć, aby bronić swojego kraju.
Zmieniając DGA, wprowadzamy drobne ograniczenia, by działać szybciej i przyspieszyć pracę Agencji Innowacji Obronnych.
Akceptujemy ryzyko i wybieramy mniej wyspecyfikowane, ale dostępne od razu produkty, które można produkować na dużą skalę. Zabezpieczamy kupujących, mówiąc im: słuchajcie, w tej kwestii będziemy prosić was o podjęcie ryzyka. Nie poniesiecie odpowiedzialności karnej, jeśli czasami możecie się pomylić, ponieważ prosimy was o podjęcie ryzyka. I to wymaga całkowitej zmiany kultury. Już teraz, tak jak zapoczątkował to Sébastien Lecornu swoim przemówieniem w Vert-le-Petit i w ramach sił zbrojnych, aby być w ciągłym procesie rozwoju, nie ma tutaj żadnej określonej granicy do osiągnięcia. Potrzebne jest nowe podejście, aby zmaksymalizować nasz potencjał operacyjny.
Jeszcze jedna drobna kwestia dotycząca zdolności do adaptacji poprzez korzystanie ze sprzętu, który jest od razu dostępny. Wrócę do tego przykładu. Na kolacji 4 dni wcześniej opisałem sytuację z terenu. Ukraińcy w obliczu wojny okopowej kupują dzieciom małe samochodziki w supermarketach. Ładują 40 kg ładunków wybuchowych i kierują je do okopów przeciwnika. Dron kamikadze za 100-150 euro? Czy dzisiaj zgodzilibyśmy się tak po prostu kupować coś z półki? Sprzęt, wykorzystując go niezgodnie z przeznaczeniem, tak jak się to dziś robi?
Tak, to się nazywa innowacja w użytkowaniu. Myślę, że zaczynamy to już trochę robić, ale trzeba to robić jeszcze więcej. A wszystko to odbywa się poprzez inne procesy zakupowe, gdzie jednostki terenowe odzyskują tę zdolność dzięki środkom subsydiarności. Właśnie o to chodzi, dlatego proponuję, żeby każda jednostka mogła podwoić swoją pulę środków subsydiarności. To tylko 300 tysięcy euro rocznie na jednostkę, nawet po przemnożeniu przez liczbę jednostek, budżet pozostaje niewielki. I uważam, że szefowie sztabów, także wszystkich trzech rodzajów sił zbrojnych, powinni odzyskać możliwość dokonywania zakupów, bez konieczności przechodzenia przez bardzo długie procedury.
Ostatnie pytanie, też kontrowersyjne. Francja ma 200 tysięcy żołnierzy, z czego mniej niż 100 tysięcy w wojskach lądowych i tylko 10 tysięcy zdolnych do rozmieszczenia. Czy ten wskaźnik jest akceptowalny?
Mamy wielu żołnierzy, którzy są w stałej gotowości operacyjnej, czy to na lądzie, na morzu, czy w powietrzu. Ale tak, zdecydowanie musimy odzyskać zdolność do wysyłania większej liczby ludzi. Przyzwyczailiśmy się do radzenia sobie z ograniczonymi środkami zaangażowania. Musimy znów umieć radzić sobie z szokiem i wysyłać wielu ludzi jednocześnie. Musimy wyposażyć wszystkich żołnierzy, choć wcześniej zarządzaliśmy tylko sprzętem szkoleniowym lub operacyjnym. Musimy wrócić do wyposażania każdej jednostki, zadbać o sprzęt dla żołnierzy i rezerwistów oraz wykorzystać wszystkie dostępne możliwości. Przykładem jest Żandarmeria Narodowa, zbrojna formacja wojskowa. Żandarmeria Narodowa odegra kluczową rolę w operacyjnej obronie terytorium podczas poważnego zaangażowania. Musimy też zadbać o zdolności żandarmerii, zwłaszcza w zakresie broni długiej i mobilności taktycznej, co w dużej mierze utracono w ostatnich 20 latach.
Dochodzi kwestia przełamania mentalnego, na którą nie zawsze masz wpływ. Wola, walka, budowanie wspólnoty narodowej, te często powtarzane słowa.
To od tego zależy. O tym był mój raport o odporności narodowej. Uważam, że wola jest przynajmniej tak samo ważna jak nasze możliwości. I tutaj mamy lekcję do odrobienia od Finów, Szwedów w tej kwestii. Nasze możliwości pozwalają osiągnąć wolę mniejszym kosztem, materialnym lub ludzkim. Wygrywa wojnę ten, kto naprawdę chce zwyciężyć.
I mówisz o krajach, które bardzo wcześnie zaczęły pracować nad dezinformacją. Zresztą mógłbym dodać do tej listy także Tajwan. Te kraje, które edukują swoją młodzież w tych kwestiach i które oficjalnie pozwalają sobie podważać narrację. Wrogowie. Bo tutaj trzeba mówić rzeczy takimi, jakie są, ze strony Rosji wobec Francji zaczyna się pojawiać pewna odpowiedź, którą już widać.
Tak, uważam, że powinniśmy kontynuować francuską strategię odstraszania z 200 tysięcy żołnierzy i częściowo wzorować się na Finach w zdolności do mobilizowania wszystkich żywych sił narodu, aby osiągnąć wspólny cel obronny. I to właśnie łącząc te dwie strategie, myślę, że najlepiej osiągniemy nasze cele obronne.
Dołączcie do rezerwy operacyjnej, robimy mnóstwo fajnych rzeczy. Powtarzam, jestem w sztabie generalnym Wojsk Lądowych. Każdy znajdzie tu miejsce. Kierowca ciężarówki, młody sportowiec, inżynier czy geek w okularach. Praca czeka na wszystkich.
Każdy Francuz ma swoją rolę, nawet bez rezerwy. To, co lubię, cytat z Saint-Exupéry'ego. Każdy strażnik jest odpowiedzialny za całe imperium. Albo można by powiedzieć inaczej. Każdy Francuz jest osobiście odpowiedzialny za obronę. Obrona to sprawa wszystkich. Niezależnie od tego, czy jesteś szefem firmy, bankierem, burmistrzem, czy zaangażowany w życie stowarzyszeniowe. Każdy z was ma do odegrania swoją rolę, ponieważ jesteście obywatelami Francji. To wy decydujecie o zasobach naszych armii I o tym, kto zostanie ich szefem. I to wy macie różne umiejętności, które mogą być wykorzystane i są przydatne dla obrony naszego kraju.
Nie decydujemy o pokoju. Chociaż go ogłaszamy, nie działa to. Napoleon próbował ogłosić pokój w 1999 roku, lecz koalicje zadecydowały inaczej. Dzisiaj to powtarzam, bo to jest coś, co rosyjska dezinformacja zdołała przeforsować jako ideę. Nikt nie chce wojny. Jeśli mamy wojnę, to dlatego, że musimy się bronić. I dlatego, że inni przygotowują się do ataku na naszych sojuszników, z którymi mamy umowy. Dlatego dziś musimy się ponownie zbroić.
Aby być w pokoju, potrzeba przynajmniej dwóch stron, żeby prowadzić wojnę, wystarczy jedna. Chcieć pokoju nigdy nie jest wystarczającą gwarancją bezpieczeństwa. I dlatego mamy pilną potrzebę przygotowania się na wszelkie możliwe scenariusze. Naszym obowiązkiem na szczeblu politycznym jest wyjaśnić obywatelom, czym jest ten wysiłek obronny. Jest konieczny i zgodny ze strategią, której chcemy dla pokoju.
Tomaszu, bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że się podobało i do zobaczenia wkrótce.